Wszyscy wiedzą, że tygrys to stworzenie, z którym nie ma żartów ani zbliżania się do niego. Ma wszystko, co pozwala mu być dominującym w dżungli i dzikiej przyrodzie. Zbliżenie się do niego oznacza jedno – śmierć, bez wątpienia. Jednak nawet to dzikie, niepokonane stworzenie może umrzeć w najprostszy sposób. Tygrys próbował ugryźć lwa w nogę, co natychmiast rozwścieczyło króla dżungli. Lew stanął naprzeciw tygrysa, rycząc głośno, podczas gdy tygrys uderzał go łapami po pysku. Ciosy nie były zbyt mocne. Gdyby były silniejsze, lew wpadłby w jeszcze większy szał. Krótki film kończy się nagle, pozostawiając widzów w niepewności. Co stało się dalej? Najgłupszą rzeczą wśród większości zwierząt jest to, że nie zdają sobie sprawy ze swojej słabości, dopóki nie stracą życia. Spójrzcie na tego biednego psa. Nie nazwę go odważnym. Wystarczy powiedzieć, że był po prostu głupi, bo zamiast uciekać, stanął w miejscu. Tygrys był brutalny. Nie okazał żadnej litości, mimo że godzinę wcześniej zjadł obfity posiłek. A co najlepsze, nie zabił go nawet po to, by go zjeść. Po prostu uznał, że to małe stworzenie miało zbyt wysokie mniemanie o sobie, więc postanowił zakończyć jego życie na oczach widzów i turystów. Jest tu tylko jedna z dwóch możliwości. Albo lew i tygrys są przyjaciółmi i mają tajne porozumienie, albo lew unika walki z tym tygrysem. Ale czy lew naprawdę się boi? Raczej nie. W końcu była z nim także lwica, co oznacza, że czuł się pewnie. Wygląda więc na to, że te dwa drapieżniki są naprawdę przyjaciółmi. To sytuacja przerażająca w każdym znaczeniu tego słowa. Nikt nie chciałby się w niej znaleźć. Mężczyzna otwiera drzwi swojego domu lub farmy, cokolwiek to było. Wchodzi do środka, ale gdy tylko przekracza próg, zauważa coś, co mrozi krew w żyłach. Ogromny tygrys biegnie za nim. Na szczęście drapieżnik nie zdążył go dopaść, bo mężczyzna dotarł do bezpiecznego miejsca. Gdyby spóźnił się o zaledwie 2 sekundy, byłby teraz między szczękami tygrysa. To scena rodem z horroru. Nikt nie życzyłby tego nawet swojemu największemu wrogowi. Przed domem swoich właścicieli stoi pies i zaczyna wyć. Wyczuł coś niepokojącego w pobliżu. Przez chwilę pozostaje w tej pozycji, aż w końcu nadchodzi moment krytyczny. Nagle znikąd tygrys przeskakuje przez mur posesji.
Przyciągnął go dźwięk wycia psa. Co dzieje się dalej? Bez chwili wahania tygrys rzuca się na psa i w mgnieniu oka go zabija. Po wszystkim chwyta swoją ofiarę w potężne szczęki i bez wysiłku opuszcza teren domu. Łatwy łup. Coś, o czym marzy każde drapieżne zwierzę. Niezależnie od tego, jak dobrze wyszkolony lub jak duży jest pies, nigdy nie będzie w stanie stawić czoła tygrysowi. Scenariusz powtarza się ponownie, ale tym razem pies nie miał żadnej osłony. Dom jego właściciela znajdował się bezpośrednio przy ulicy, bez płotu ani muru, który mógłby go chronić. Gdy tylko tygrys zauważył swoją ofiarę, zaatakował bez wahania. W ciągu zaledwie kilku sekund zabił psa, nie dając mu żadnej szansy na reakcję, ani nawet na zrozumienie sytuacji. To właśnie wyróżnia tygrysy. Nigdy nie atakują, jeśli nie są absolutnie pewne swojego sukcesu. Nie marnują energii na nieudane polowania. Kiedy uderzają, robią to szybko, skutecznie i bezbłędnie. Czarny niedźwiedź niespodziewanie znalazł się naprzeciwko młodych tygrysiąt. Nie zignorował ich tylko dlatego, że były małe. Zamiast tego przyjął poważną postawę, gotów na wszystko. Gdy zagrożenie dla młodych zaczęło narastać, w odpowiednim momencie pojawili się ich rodzice i ruszyli w stronę niedźwiedzia. Tygrysiątka uciekły, pozostawiając matkę i ojca w prawdziwym starciu z czarnym niedźwiedziem. Tygrysy nie miały zamiaru go zabić. Ich celem było jedynie zaszczepienie strachu w jego ciele, by nie odważył się ponownie zbliżyć. Wiedziały, że jeśli kiedyś poczuje głód, nie zawaha się zaatakować ich młodych. Dlatego najlepszym rozwiązaniem było danie mu nauczki, aby trzymał się z dala od ich terytorium. Przepraszamy za jakość tego nagrania, ale takie sceny są niezwykle rzadkie i warto je pokazać. Tym razem tygrys znalazł się w samym środku wody, gdzie czyhał na niego krokodyl gotowy do ataku. Walka rozpoczyna się natychmiast. Tygrys desperacko próbuje wydostać się na brzeg, ponieważ w wodzie to krokodyl ma przewagę. Gdyby sytuacja była odwrotna i walczyli na lądzie, to tygrys miałby większe szanse na zwycięstwo. Po krótkiej, ale intensywnej walce tygrysowi udaje się uciec z wody, ratując swoje życie przed tym groźnym gadem. W dżungli stoi tygrys, patrząc na węża królewskiego. Czy tygrys jest wystarczająco głupi, by zaatakować? Oczywiście, że nie. Nie zaryzykuje swojego życia dla odrobiny mięsa. Ta wąż jest jadowita i może zabić tygrysa jednym ukąszeniem. Dlatego lepiej trzymać się z dala i nie zbliżać się do niej, bo bliskość węża zazwyczaj oznacza powolną i bolesną śmierć.
Jadowita czarna wąż trafiła do klatki z dwoma tygrysami, a jeden z nich wkrótce spotkałby swój los od ukąszenia węża. Tygrys ranny nie mógł nawet znaleźć stworzenia, które go ugryzło. Poczuł tylko silny ból w swoim ciele. Po kilku sekundach zaczął walczyć, bo trucizna już zaczęła rozprzestrzeniać się w jego ciele. Jego towarzysz z tyłu nie wiedział, co się dzieje, nie przejmując się sceną, mimo jej brutalności. Na końcu tygrys zginął w najcięższy możliwy sposób. Ta scena osiągnęła skrajny poziom okrucieństwa. Jest tu ponad 10 głodnych tygrysów, które są gotowe zjeść wszystko, co znajdą przed sobą. W tej samej okolicy znajdują się najgorsze stworzenia na ziemi. Tak, to ludzie. Jeden z nich rzuca małego koziołka do tygrysów. Samo zdarzenie ukazuje cierpienie kozy, której życie zostało zakończone jeszcze przed dotarciem na ziemię. Wszystkie tygrysy rywalizują o kawałek ciała tej biednej ofiary. Każdy, kto ogląda ten widok, cieszy się i nagrywa to na telefon. Nie rozumiem, dlaczego niektóre osoby cieszą się z cierpienia innych. Gdyby tygrys złapał swoją ofiarę na wolności, bez interwencji ludzi, nie odczulibyśmy niczego w stosunku do ofiary, bo to część naturalnego porządku. Ta scena osiągnęła skrajny poziom okrucieństwa. Jest tu ponad 10 głodnych tygrysów, które są gotowe zjeść wszystko, co znajdą przed sobą. W tej samej okolicy znajdują się najgorsze stworzenia na ziemi. Tak, to ludzie. Jeden z nich rzuca małego koziołka do tygrysów. Samo zdarzenie ukazuje cierpienie kozy, której życie zostało zakończone jeszcze przed dotarciem na ziemię. Wszystkie tygrysy rywalizują o kawałek ciała tej biednej ofiary. Każdy, kto ogląda ten widok, cieszy się i nagrywa to na telefon. Nie rozumiem, dlaczego niektóre osoby cieszą się z cierpienia innych. Gdyby tygrys złapał swoją ofiarę na wolności, bez interwencji ludzi, nie odczulibyśmy niczego w stosunku do ofiary, bo to część naturalnego porządku. Tak więc, mimo swojej potęgi i dzikości, tygrys, jak każde inne stworzenie, może zostać pokonany przez coś tak prostego, jak nieprzewidywalność natury. W tej brutalnej rzeczywistości, gdzie nawet najsilniejsi nie są bezpieczni, wszystko zależy od okoliczności. To przypomnienie, że nie ma niczego niezniszczalnego, nawet w królestwie dzikich stworzeń. Dlatego warto wspierać ochronę tych zwierząt i ich naturalnych siedlisk, aby mogły one żyć w zgodzie z naturą, a nie w nieustannym zagrożeniu. I nie zapomnijcie wspierać kanału.